Najważniejsza jest świadomość. Jeśli kobieta w ciąży jest świadoma swojego zakażenia, jeśli przez cały okres ciąży pozostaje pod opieką ginekologa położnika i specjalisty zajmującego się zakażeniem HIV, i jeśli ciąża zostanie rozwiązana przez planowane cesarskie cięcie, wtedy ryzyko zakażenia dziecka jest minimalne, około 1%. Kobiety zakażone HIV, świadome tego, rodzą zdrowe dzieci. Tak więc najważniejszym sposobem zapobiegania przenoszeniu zakażenia z matki na dziecko jest wykonanie testu na HIV przez kobietę będącą w ciąży albo planującą ciążę. Taki test można wykonać w punkcie konsultacyjno-diagnostycznym i tam też można wiele się dowiedzieć o HIV i AIDS. Test wykonywany jest anonimowo. O wynikach wie tylko zainteresowana kobieta. Idealnie byłoby, gdyby taki test wykonali obydwoje rodzice. Agata Buzek, aktorka.